Cześć, ja jestem Stone, a to jest Battlefield 3 i dodatek Back to Karnawał. Gram tu sobie z Jojem.
Siemasz, tu Jojo. <laughs>
Robimy taki ewenement na YouTubie, na split screenie. Już w sumie czwarty raz to nagrywamy, bo Jojo jest <laughs> taki zakręcony, że zawsze odpala BFA dwójkę zamiast trójki. <laughs>
Weź nie pierdol.
No, także zobaczymy, jak nam to wyjdzie. W sumie planowałem jeszcze trio split screena na prawym górnym rogu z Damiankiem, ale Damianku... O, Damianek teraz chyba ogląda Smurfy.
No stary kurwa, to byłby niezły motyw. Moja teraz waży żur, taki zajebiście tłusty fest. No to mogłoby być w lewym górnym rogu. Co ty na to?
No grubo, Jojo, musimy o tym pomyśleć. No, teraz grajmy.
Kurwa! Co za gówno! Gdzie jesteś stąd? Ja tu mam niezły mordor, rozpierdol totalny.
Powiadasz, rozpierducha totalna? Ja tu jestem pod krzaczkiem takim i robię pod osłonę, wiesz, ubezpieczam.
Chodź tu stąd, kurwa! Sam nie dam rady przejąć tego punktu.
Poczekaj, Jojo, tu jest bezpiecznie. Ja przez ten krzaczek mnie nikt nie zastrzeli.
Ja pierdolę! I zginąłem! No gdzieś ty się podziewał?
No mówiłem ci, Jojo, bez nerw, nie pękaj, pod krzaczkiem jestem. O! O! Pozdrawia nas jakiś Gimshotter 13. Pyta, czy nagrywamy akcję, nasz fan.
Pierdol szmatę! Graj lepiej! Yeah! Dostałem tłumik do kapiszona! Fuck yeah!
Cholerka, coś mi nie idzie. Muszę chyba zmienić lunetkę, bo teraz gram na 12. No przecież kupiłem sobie DLC i tam mam ósemkę. No motyla noga, no tym się w ogóle nie da grać.
Tato, kupę mi się chce.
Damianku, nie przeszkadzaj.
Co robisz?
No gram w Battlefielda i w dodatek Karnawał. To taka giereczka, wiesz, się jeździ samochodzikami. No masz, tutaj ci ululam. No, ty strzela pistolecikami się jeździ samochodzikami, wiesz.
Chcesz mi zagrać?
Nie, Damianku, idź już spać. Jak Smurfy, podobały ci się?
Nie.
Jebana szmata!
A co to jebana szmata?
Nic, Damianku. Jojo, weź troszkę z bastuj.
Kurwa! Ja pierdolę! No ja pierdolę! O ty u mnie jebie!
Jojo, ja byś mógł troszeczkę język, bo u mnie wszyscy śpią jednak. Damianek też idzie spać.
Kurwa, idź na lewą flankę, szmato!
Jojo, ja cię proszę uprzejmie.
Nie pierdol mi do farmazonów! To jest wojna!
No tylko nie farmazonów, Jojo, wiesz, bo split screena zrobię bez ciebie i zrobię ci wała.
Wow, kurwa. Chuja mi zrobisz.
No słuchaj, Jojo, bo zaraz skończę tą całą zabawę i będzie. O kant tyłka wyłączę kamerę. Nie mówiłem ci tego, ale Damianek przez ciebie ma zmazy nocne. Przez twój ordynarny język.
Skąd pierdolić stąd? Graj lepiej! Bo jesteś pierwszy, ale od końca.
Tylko nie pieprzyć, Jojo, bo Halinka co noc pierze prześcieradła. Smród jest no niesamowity. Psycholog szkolny załamuje ręce.
Oj, stąd. Przestań. Bo łzy wzruszenia zalewają mi oczy. Co za historia.
Kurka, no żebyś wiedział, no. Jest to, no to ty będziesz prać te prześcieradła właśnie. Jutro trójkoczętem bez problemu podjadę pod twój blok. Z kiblem prześcieradeł.
No dobra, kurwa. Już się tak nie podniecaj. Gramy.
Coś, poczytaj mi bajeczkę.
Ty, Jojo, weź tutaj przykam przy tym czaczku i ja pójdę ululać Damianka.
Siedź tu, kurwa! Przegrywamy! Ja lecę na B!
Sikać mi się chce.
Ale Jojo, on się domaga.
Powiedz, kurwa, żeby Halina go ulała i tyle! Ja pierdolę. Skąd mi wyjechał ten czołg?
O kurka wodna! Ale się wystraszyłem, Jojo! O, mam lekką galaretkę w majtach. Coś mi teraz z nogawki leci, ale mi wyskoczył, ale mi pikawka mocno bije.
Kurwa, żyjesz tam stąd?
Jo, chyba zawał! Alina!
Kurwa, mam dzwonić na 911?
Aha, kurka wodna! Jak nie urok! To przemarsz wojsk!
Ja pierdolę, stary! Zajęte! Niech Halinka ci zrobi usta, usta.
O, dobrze, stary.
Może, no nie wiem.
O, już dobrze, stary. Już wszystko dobrze. Troszkę popuściłem, wiesz. Ale wszystko w porządku. O, mocna gierka. O, już dobrze, Jojo. Już się skończyła ta katorga. O.
Kurwa. To niemożliwe! Nie zaliczyli mi tej jebanej barecki!
Spokojnie, Jojo, wiesz? Ja już kończę, bo czuję się niekomfortowo.
A są, kurwa, to zawsze taka gra.
Pij, pij serduszko, pij. No dobrze, Jojo, już jutro sobie pogramy, wiesz, nawet można zrobić split screena na Simsach. Ja już będę urządzał duży pokój w Simsach. Ty będziesz to pracował kuchnię.
No dobra. Też będzie grubo na kopie.
Ja już mam gwiazdki przed oczami. O to nic, w tej chwili kończymy, nie możemy nagrać niestety drugiej części, bo ja już mam gwiazdki przed oczami, także pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, kochani.
No, trzymaj się stąd. Trzymaj się ramy, to się nie posramy. <laughs> Pozdro 600.